Finał sprawy Ukraińca, który groził podpaleniami, jeśli w Polsce nie będzie osiemset plus dla ukraińskich dzieci, został deportowany na Ukrainę.
Они совсем согласны, они законопослушные, они вот, знаете, вот, они ёбаные куколды.
Wśród fanów rapera pojawiła się też czerwono-czarna flaga banderowców odpowiedzialnych za śmierć ponad stu tysięcy Polaków.
Są Są bardzo roszczeniowi.
Ukraińcy są roszczeniowi?
O tak, są bardzo roszczeniowi. A je, nade, nade mną jeden mieszka, krzyczy coś. Po, raz poszłam, to on powiedział, że on jest w domu u siebie i on nie będzie się dostosowywał.
W historii narodów istnieją momenty, które wydają się mitycznym początkiem, chwile absolutnej jedności, ofiarności i moralnego triumfu. Dla nas, Polaków, takim momentem był luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy świat wstrzymał oddech, sparaliżowany strachem i kalkulacją. Polska otworzyła swoje serca i granice. Obrazy z dworca centralnego, gdzie zwykli ludzie zjawiali się z gorącą zupą, ciepłym kocem i tabliczką Przyjmę rodzinę, obiegły świat jako symbol bezprecedensowej solidarności. Otworzyliśmy nasze domy, portfele i system socjalny, stając się humanitarnym mocarstwem z dnia na dzień. Działaliśmy nie z chłodnej kalkulacji, ale z odruchu serca, z poczucia dziejowej sprawiedliwości i zwykłej ludzkiej przyzwoitości. Dziś, z perspektywy końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, te obrazy wyglądają jak klatki z zagranicznego filmu. Odległe, wyblakłe i naiwne.
Польский народ, вообще вся Европа, это куколды, которые с самого детства рождаются в достатке, в хороших условиях, в приятной цивилизованной стране. И у них нету мотивации исконной с рождения идти р***ь, понимаете? Они совсем согласны, они законопослушные, они вот, знаете, вот, они ёбаные куколды. Поэтому я вот вообще, европейское население, оно меня, ну мне хуй от него. То есть я, да, ну это, блядь, реально Запад. Ну вот вы хоть, хоть умри, хоть ты обосрись, но вот реально загнивающий Запад. Ужасно, ужасно. Мне бы вот жить в русскоговорящей стране, я бы счастья не знал. Но что же сделать? Боги решили, что надо как-то иначе.
Uściski na granicy zastąpiły tiry z ukraińskim zbożem, słowa o braterstwie zagłuszył warkot oskarżeń o dyskryminację i zdradę, mit prysł, a my zostaliśmy z brutalną prawdą: w relacjach międzynarodowych nie ma miejsca na sentymenty. Jest tylko twarda gra interesów, w której Polska po raz kolejny odegrała rolę naiwnego idealisty, który daje wszystko, a w zamian dostaje Policzek. Historia naszej relacji z Ukrainą to podręcznikowy przykład tego, jak bezwarunkowa pomoc zamienia się w roszczeniową arogancję, a strategiczne partnerstwo w upokarzającą rolę chłopca na posyłki. Mimo że te problemy z tą rzekomą współpracą widać było już od dłuższego czasu, iskrą, która ostatecznie podpaliła tlące się od miesięcy rozczarowanie, stała się pozornie techniczna nowelizacja ustawy. Decyzja polskiego Sejmu z września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, by powiązać wypłatę świadczenia osiemset plus z prostym, logicznym wymogiem aktywności zawodowej, była aktem elementarnej sprawiedliwości. W kraju, gdzie każdy obywatel musi płacić podatki, by finansować usługi publiczne, oczekiwanie, że goście również dołożą swoją cegiełkę, wydaje się oczywistością. Był to sygnał, że czas bezwarunkowej, często bezrefleksyjnej pomocy dobiega końca, a zaczyna się etap normalizacji i partnerskich równych zasad. Odpowiedź, jaka nadeszła z Kijowa i ze strony ukraińskich środowisk w Polsce, była jednak szokująca. Zamiast zrozumienia albo chociaż taktycznej ciszy otrzymaliśmy spektakl oburzenia i urazy. Ukraińscy urzędnicy jak Iryna Wereszczuk w dyplomatycznych rękawiczkach zaczęli mówić o stopniowym zaostrzaniu wymogów i trudnej sytuacji wrażliwych grup społecznych. To, co w każdym normalnym państwie jest standardem, w ich narracji urosło do rangi problemu, którym Kijów musi się pilnie zająć. W interesie dyplomatycznym język szybko zmienił się w otwartą agresję. Platforma X zalała się falą oskarżeń. Czytaliśmy o dyskryminacji, upokarzaniu i wbijaniu noża w plecy. Dziennikarze i aktywiści alarmowali, że masa samotnych matek z dziećmi popadnie w ubóstwo. Jak gdyby jedynym gwarantem ich bytu miały być polskie, a nie ukraińskie pieniądze. To odwrócenie ról jest porażające. Naród, który przyjął miliony uchodźców, przeznaczając na pomoc prawie pięć procent swojego P K B, nagle został obsadzony w roli oprawcy. Naród, którego obywatele wciąż zmagają się z rosnącymi kosztami życia, usłyszał, że odbierając świadczenia niepracującym gościom, zachowuje się nieprzyjacielsko. To poziom arogancji, który mógł się zrodzić tylko z jednego przekonania, że polska pomoc się po prostu należy, że jesteśmy bankomatem bez limitu i emocjonalnym sponsorem, od którego można wymagać, ale któremu nie trzeba niczego oferować w zamian.
вісімсот плюс тільки для працюючих українців. Пан Тшасковський ма помисл, а rząd ma problem. Ну воно так і виглядає. Ну тому що це неправда. Не всі українці, які працюють в Польщі, отримують вісімсот плюс, бо є певні обмеження. Тільки працювати недостатньо. Потрібно мати або карту побиту, або статус У К Р. Українці, які мають візу, подовжений безвіз, подовжену візу або подовжену карту побиту, ну вони не мають можливості отримати вісімсот плюс на дитину, бо їм відмовляють, тому що потрібно надати діючу карту побиту. А віза взагалі не дає права на такі виплати.
То як бути в цьому випадку? А для того, щоб подати документи на карту побиту, ну скільки треба чекати українцю на отримання цієї карти? А в деяких воєводствах півтора-два роки чекають. Час очікування, ну так само не входить в гре, щоб отримувати вісімсот плюс. То скільки українців працює і не отримує вісімсот плюс? Виходить так, що Польща не може дати можливість легалізуватися українцям зі статусом У К Р, зато виступає, що треба відібрати допомогу на дітей і відібрати медичне обслуговування українцям зі статусом У К Р. Я маю надію, що польський уряд цього не пропустить, бо це пряме порушення прав людини.
Ten skandal wokół osiemset plus jest jednak tylko wierzchołkiem góry lodowej, symptomem znacznie głębszej patologii w naszych relacjach. Brutalna prawda jest taka, że Polska w tej wojnie stała się głównym sponsorem i hubem logistycznym, nie otrzymując w zamian absolutnie nic. Nasza pomoc liczona w dziesiątkach miliardów euro była inwestycją w bezpieczeństwo całego regionu. Ale w świecie realnej polityki takie inwestycje powinny przynosić dywidendy, kontrakty, wpływy, strategiczne korzyści. Tymczasem polski biznes jest systematycznie pomijany przy planach odbudowy Ukrainy. Podczas gdy my graliśmy rolę bezinteresownego Samarytanina, inni, ci znacznie bogatsi i potężniejsi, podeszli do sprawy jak do biznesu. Stany Zjednoczone jeszcze w ogniu walk w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku podpisały z Ukrainą umowę mineralną, zabezpieczając sobie preferencyjny dostęp do wartych biliony dolarów złóż litu, kobaltu i ziem rzadkich. Amerykanie zrozumieli, że pomoc militarna to nie filantropia, lecz inwestycja, która musi się zwrócić. Oni nie pomagają, oni budują sobie przyszłe strefy wpływów i rynki zbytu. A Polska? Polska została z rachunkami, pustymi obietnicami i rosnącym poczuciem, że zostaliśmy ograni. Na mapie wielkiego geopolitycznego rozdania, gdzie U S A i państwa zachodnie rezerwują dla siebie najtłustsze kąski, nam przypada rola tragarza, który ma dostarczyć towar na miejsce, a potem grzecznie się oddalić. Byliśmy niezbędni, gdy trzeba było przyjąć uchodźców i transportować broń. Staliśmy się niewygodni, gdy na stole pojawiły się pieniądze i kontrakty. Nie można jednak zrozumieć dzisiejszego kryzysu, nie wracając do jego źródła, do fundamentalnego kłamstwa, na którym od lat próbowano budować nasze relacje. Tym kłamstwem jest nierozliczona zbrodnia ludobójstwa na Wołyniu. W czasie, gdy Polska oddawała Ukrainie ostatnią koszulę, oczekiwaliśmy jednego, symbolicznego, ale absolutnie fundamentalnego gestu. Prawdy. Oczek- oczekiwaliśmy zgody na pełną ekshumację i godny pochówek setek tysięcy bestialsko zamordowanych Polaków. Oczekiwaliśmy oficjalnego przepraszam i potępienia zbrodniczej ideologii Stefana Bandery i U P A, których kult na Ukrainie trwa w najlepsze.
Nie otrzymaliśmy absolutnie nic. Zamiast tego przez lata zderzyliśmy się z murem milczenia, relatywizacji i biurokratycznych uników. Każda próba nazwania ludobójstwa po imieniu była torpedowana jako działanie na korzyść Kremla. Każda prośba o ekshumację grzęzła w niekończących się procedurach. To tak jakby budować dom na trujących fundamentach, udając, że smród zgnilizny kiedyś sam wywietrzeje. No nie wywietrzał, zatruł wszystko. Brak rozliczenia z Wołyniem nie jest kwestią historyczną. To problem fundamentalny dla teraźniejszości. Jak można mówić o strategicznym partnerstwie z narodem, którego państwowe instytucje wciąż honorują morderców naszych przodków? Jak można ufać sojusznikowi, który odmawia nam podstawowego prawa do pochowania naszych zmarłych? Ta historyczna arogancja jest matką tej współczesnej, którą widzimy dziś w dyskusjach o osiemset plus czy kontraktach. Skoro można było zignorować krew stu tysięcy ofiar, to ileż łatwiej jest zignorować polskie miliardy czy interesy gospodarcze. Wojna na Ukrainie powoli zbliża się do końca. Nikt nie wie, kiedy i jak to nastąpi, ale na dyplomatycznych salonach już trwa brutalna walka o kształt powojennego ładu i podział wojennych łupów. Każdy dba o swoje interesy, tylko nie my. Nasza polityka oparta na emocjach i historycznych mitach poniosła spektakularną klęskę. Czas przestać być adwokatem Ukrainy w Europie, a zacząć być adwokatem Polski na świecie. Obraz Polski jako chłopca na posyłki, który poświęceniem wykonuje polecenia silniejszych, a na koniec zostaje z niczym, musi odejść do przeszłości. Nasza pomoc nie była transakcją, ale nie może być też studnią bez dna. Partnerstwo wymaga wzajemności, szacunek wymaga prawdy, przyszłość wymaga realizmu. Czas skończyć z polityką opartą na sentymentach, a zacząć prowadzić politykę opartą na twardej obronie polskiego interesu narodowego. Czas przestać pytać, co jeszcze możemy dać. Czas zacząć głośno pytać, co wreszcie dostaniemy w zamian, bo czas chłopców na posyłki właśnie chyba dobiegł końca. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie w komentarzach, a ja się z wami żegnam. Cześć!